Widzowie, w dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać wszystkie zmiany, które zaszły w sezonie trzecim. I zaczniemy sobie grubo, bo jak możecie zobaczyć, mamy powrót e, ślurpownicy. Na pewno zastanawiacie się, jak ją zdobyć, jak ona działa, czy działa ona dokładnie tak samo jak kiedyś, więc e, zaraz wam to wszystko e, przekażę. Także sama ślurpownica działa dokładnie w ten sam sposób, w który działała ostatnio. Czyli e, jeśli użyjemy jej po prostu pod ziemię, pod, pod spód, e, pod nogi, e, no to ona nas leczy. Jeśli użyjemy na przykład pod e, kumpli, no to ona leczy kumpli. Jak możecie zobaczyć tam na dole, ona się uzupełnia po jakimś czasie, czyli działa dokładnie tak samo jak kiedyś. I na pewno zastanawiacie się, gdzie ją znaleźć, a wystarczy, że po prostu znajdziecie lamę, a z niej wyleci właśnie taka ślurpownica. Drugie, co możecie zobaczyć, mamy tutaj dzika i okazuje się, że mamy jazdę na zwierzętach. Jak teraz y, dosiąść dzika? Jak widzicie, to już jest y, dzik, którego oswoiłem, ale jak oswoić takiego dzika? Wystarczy, że na niego po prostu wskoczycie i wsiadacie i możecie po prostu na nim jechać. Na pewno zastanawiacie się, czy takiego dzika trzeba tankować na stacji benzynowej. Jak wiecie, wszystko teraz trzeba tankować. No i kiedyś helikoptery i to wszystko inne, no nie było takiej e, potrzeby. A teraz, jak możecie zobaczyć, jeśli chodzi o tego dzika, to ten dzik, można powiedzieć, się zużywa. A co się stanie na końcu? E, no to ja go teraz wykorzystam i zobaczycie. Póki ja jadę na tym dziku, wy zostawcie teraz łapę w górę, subskrybujcie kanał, no i oczywiście wpisujcie kod Ewela do sklepu, a ja teraz wykorzystam tego dzika i pokażę wam, o co chodzi. Ja jeszcze jadę na tym dziku i pokażę wam kilka e, sztuczek. Jak możecie zobaczyć, możemy na tym dziku skakać, no nie? Więc po prostu możemy sobie na nim skakać. To samo dzieje się na wilkach i co ciekawe, możemy strzelać, więc weźmiemy sobie tą ślurpownicę i staram, postaramy się teraz do kogoś strzelić. W sensie, no ogółem, czy, czy da się strzelać. Dobra, ja zabieram ślurpownicę i jak możecie zobaczyć, właśnie, pytanie, co się stanie, e, gdy e, damy to pod dzika, no dzika się nie da tym uleczyć. Ale ogółem możecie przybliżać, możecie celować, mega fajnie to wygląda. Dobra, dzik już jest na wyczerpaniu. Jestem ciekaw, czy on mnie zrzuci, co tutaj się stanie. Dawaj, dawaj, dziku. No i jak możecie zobaczyć, dzik mój się wykańcza. I teraz czy on zniknie? Nie, widzowie, on nie zniknie. On po prostu się położy, odpocznie i znowu będziemy mogli na nim jechać. Co ciekawe, ten dzik jest przypisany teraz do mnie, więc on będzie za mną podążać i będzie się on tak jakby naładowywać z biegiem czasu, więc cały czas tego dzika możecie mieć przy sobie. Na pewno zastanawialiście się, o co chodzi z tymi kamieniami. Okazuje się, że te kamienie działają dokładnie w ten sposób, że w zależności od tego, gdzie uderzycie ten kamień, no bo jeśli to rozwalę pod spodem, no to powinno to spaść tam w dół. A teraz uderzmy to po prostu od tej strony i zobaczmy, co się wydarzy. Jak możecie zobaczyć, ten ruch jest w tą stronę, w którą po prostu uderzamy. Ale mimo wszystko, no przez ukształtowanie terenu, no ta kula po prostu spada na dół. Strzelba dwustrzałowa. Na pewno zastanawiacie się, jak ona działa, czy jest ona dobra i odpowiem wam teraz na to pytanie. A więc teraz przetestujmy sobie tego shotguna. Zobaczcie, on bije dwa, e, dwa razy, czyli raz klikam i jak możecie zobaczyć, bije to po sześćdziesiąt trzy. I teraz wycelujemy w głowę bańka i zobaczymy, czy zabijemy to jakby na jednego strzała. W sensie niby na dwa, ale na jeden. Ja jeszcze przypominam, że to nie jest najlepsza wersja tej pompy, E, także zobaczmy. No, widzicie, po dziewięćdziesiąt. Najlepsza wersja powinna bić więcej, więc powinien być na strzała. Tutaj będziecie mieli statystyki tych pomp. Następny nowy przedmiot to karabin szturmowy młot. Mamy tutaj legendarną wersję, tak dokładnie ona wygląda. Jeśli chodzi o damage, sprawdźmy sobie tutaj jeszcze damage, jak to wszystko wygląda. trzydzieści trzy w ciało, ale jaki jest mnożnik, nie mam zielonego pojęcia, zaraz to sprawdzimy. No, wydaje się to mocne, zobaczmy. trzydzieści trzy w ciało, a jestem ciekaw, jak to wygląda w głowę. Jeszcze strzelmy po prostu serią. No nie jest to aż takie szybkie, tak szczerze, ale czy jest celne? Jeszcze tak tutaj w jedno miejsce? No, tak średnio, tak średnio, no nie? A jeszcze bez trzymania? No podobnie się to zachowuje. No i teraz przetestujmy w głowę, w głowę czterdzieści dziewięć, więc cztery pięć razy i gościa nie ma. Następnie mamy D M R, czyli nowa snajperka, ale oczywiście ta snajperka nie wali na strzała, w sensie nie da się nikogo wyeliminować e, przez strzał w głowę. E, wypróbujmy sobie, jak to strzela. No strzela to dokładnie w ten sposób. Bardzo podobne do Thermal A R, a jeśli chodzi o to, jak będę klikał cały czas, czekajcie, muszę przeładować. Spróbujmy. No jest dosyć szybka, ale zobaczcie, no te kule lecą tak naprawdę gdzie chcą. Oczywiście, no jeśli odczekamy, no to lecą w dobre miejsce. A bez y, przybliżania również da się strzelać. Także no, wygląda to nawet w porządku. Także strzelmy sobie w tociejka. pięćdziesiąt trzy w ciało. To jest bardzo dużo, a w głowę osiemdziesiąt siedem. No a teraz strzelmy sobie w ten sposób. No w sumie, ej, jest to też dobre, bez zbliżania. Zobaczmy jeszcze tutaj na y, Banik. Banik, wystaw głowę. Okej, bez zbliżania. Jest to w miarę celne, czekajcie, zobaczmy. Zobaczcie, no, dobrze to wygląda, naprawdę fajna brońka. Jeszcze z bliska, no zobaczcie, jak z bliska kogoś dwa razy, trzy razy kulką walniecie, no to jest po prostu zniszczony. Kolejna nowość są to nowe skórki do samochodów, które prezentują się dokładnie w ten sposób. Moim zdaniem wyglądają przekozacko, ale czy coś dają? No nie dają nic, dają tylko i wyłącznie wygląd samochodu. Także to jest to, jak się to prezentuje na nowym samochodzie, w sensie na tym terenowym. I mamy tutaj również ciężarówkę i e, nasz najszybszy samochód, czyli e, Whiplasha. No i przy, przyspieszmy nim. Mega fajnie to wygląda, naprawdę mega fajnie wygląda, wygląda ta skórka. Także no, tak to wygląda. Jak możecie zobaczyć, kulojazdy powróciły do gry, ale oczywiście Epic musiał coś tutaj zepsuć, dlatego że jak możecie zobaczyć, mamy nie paliwo, a mamy tutaj baterię, słuchajcie. Mamy baterię po prawej stronie i zobaczcie, jak ta bateria szybko się kończy, więc jeśli e, mamy ten kulojazd e, i on się po prostu skończy, skończy się ta energia w kulojeździe, w kulojeździe, no to no i mamy przypał. Ogółem mamy przypał i to bardzo duży przypał, ponieważ no już nie da się tego w żaden sposób naładować, czyli nie da się naładować kulojazdu, ale zawsze one są pełne. Gdzie znaleźć kulojazdy? No to zawsze możecie znaleźć je na y, miejscówce Grotto, które zostało całkowicie przerobione. Szkoda, że tak się stało, no ale jest jak jest. Kolejna nowość to oczywiście korytarze powietrza. Korytarze powietrza no udostępniają nam to, że mo- możemy sobie po prostu latać po całej mapie bez e, żadnego problemu, ale nie są one wszędzie, ponieważ one się w pewnym momencie kończą i same te korytarze możemy znaleźć właśnie na e, miejscówce Grotto, w sensie tam, gdzie Gunnar miał swoją miejscówkę wcześniej. Jeśli chodzi o to miejsce, no to również tu możecie znaleźć kulki. Następną nowością jest przerobione grotto. Zobaczcie, jak to elegancko teraz wygląda. Wszystko jest tutaj kolorowe i można powiedzieć, że ta grota wygląda teraz tak, jak powinna wyglądać. No nie mamy tutaj już niczego, żadnych N P C-ów. I co ciekawe, mamy tutaj, zobaczcie, zaraz tutaj wejdziemy, bo na pewno zastanawiacie się, co z sejfem i w ogóle zobaczcie, co tutaj jest. Na pewno to kojarzycie. Jeśli chodzi o sejf, no to sejf możemy otwierać teraz. Oczywiście on jest tutaj teraz otwarty, ale możemy otwierać z, za pomocą kart. I w samym sejfie jest dokładnie to samo, co i było wcześniej, czyli dwa zrzuty, dużo amunicji, ale no nie ma już tutaj tych skrzynek, które były. Także jest, tro, jest tutaj troszeczkę mniej, ale mimo wszystko jest dobrze. Kolejną nowością jest kolejka górska. Kiedy wejdziemy sobie kulką tutaj, jak możecie zobaczyć, dostajemy mega duże przyspieszenie. I no można to potraktować właśnie jako kolejkę górską. Ja nic nie trzymam, zobaczcie, jakie dostanę przyspieszenie. Jest to mega fajne do samej zabawy i do samego przechodzenia. Jestem ciekaw, widzowie, co by było, jakbym tu stanął po prostu bez niczego. Jak możecie zobaczyć, jestem ciekaw, czy w ogóle to będzie latało cały czas w kółko, czy to się po prostu skończy. Tak to wygląda. No mi się mega podoba. W sumie można się poczuć jak na kolejce, na kolejce górskiej. Także cały czas lecimy w tym, co lecieliśmy. I ja cały czas jadę, jak możecie zobaczyć. Czyli do samego, w sensie przez całe koło możemy sobie tędy jeździć. Kolejną nowością są domki dodane na nowym biomie. I w ogóle cały ten biom został przerobiony. Także pokażę wam główne budynki teraz. Tutaj mamy kolejny domek w środku tego lasu. Mi się to mega kojarzy z puszczą, która była w rozdziale pierwszym. Mamy tutaj pełno grzybów, jak możecie zobaczyć. Jeśli zastanawiacie się, czy na tych grzybach da się skakać, no to się nie da. To są te jakby po prostu drzewa, które możecie sobie zbierać, a które mogą was ochronić na przykład w ten sposób. A na których też możecie na przykład kampić u góry. Następnie co chcę wam pokazać, to są małe grzyby. Słuchajcie, te małe grzyby, nie dość, że możemy na nich skakać, to jeszcze te małe grzyby nas leczą. Także jeśli na nich podskoczymy, zobaczcie, że mam efekt właśnie leczenia i dzięki temu, że sobie skaczę na tym grzybie, no to po prostu mogę się leczyć. To jest mega super, dlatego że no to tak naprawdę się prawdopodobnie leczenie nigdy nie kończy. Teraz będzie bardzo ciekawe. Dlaczego? Jak możecie zobaczyć, mamy powrót krzesła. To krzesło było w rozdziale pierwszym i to krzesło było chyba nawet w bardzo podobnym miejscu, w którym jest teraz. No, może gdzieś w okolicy, ale jak możecie zobaczyć, krzesło powróciło i w ogóle to krzesło się dało edytować, czyli jak sobie podejdziecie, no to to wszystko możecie wyedytować. Jak widzicie, mamy tutaj ślurpy i tak dalej. I tam u góry powinna być skrzynka. A rozwalmy sobie to, to krzesło, zobaczymy, czy to w ogóle się rozburzy. To jak się powinno rozburzyć. I jak możecie zobaczyć, no u góry również mamy tutaj jakieś rzeczy. Jak widzicie, mamy powrót magazynów i jeden z tych magazynów powrócił. To jest magazyn właśnie też z rozdziału pierwszego. I jak możecie zobaczyć, tutaj ten magazyn jest niebieski i to jest jeden z trzech magazynów, które były kiedyś. Także tak on się prezentuje, jest on tutaj na samym dole mapy. I najciekawszy z tego wszystkiego, mamy tutaj właśnie powrót rekina. Słuchajcie, powrót rekina, rekina jest dokładnie obok zaraz tego tego, tego naszego magazynu. I mamy powrót rekina, ale nie mamy powrót, powrotu Sky, czyli jest sam rekin i być może, no nie wiem, tu coś, tu, tu coś zostanie przywrócone, no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ponieważ no jest to tutaj tak ukopana ta ziemia, być może coś tu się z biegiem czasu będzie zmieniać, a być może Sky w końcu wróci. Jak wiecie, mieliśmy przesłanki na grotto ostatnio, być może gdzieś tutaj będzie. Powrót gejzerów. Mówiłem o tym właśnie w przeciekach na nowy sezon, że mają być gejzery, także jak wskoczycie sobie na taki gejzer, poczekacie chwilę, no to zostaniecie wystrzeleni w górę. Okej, ja czekam, czekam, czekam. Mam nadzieję, że się doczekam. Proszę bardzo. Jest, jest. Także dzięki temu możemy sobie szybko po tej mapie przechodzić. Dosyć dużą zmianą jest dodanie tej miejscówki, ponieważ jest to pierwsza taka miejscówka, w sensie dachy są do samej ziemi i to mnie zastanawia, dlaczego dachy są do samej ziemi, widzowie. Nie wiem, o co tu za bardzo chodzi. Być może tutaj, o, sprawdźmy, czy są jakieś podziemia, czy coś takiego. No nie, nie ma tutaj żadnych podziemi. To wygląda, jak to by była um, góra tych dachów, no nie? Być może to jest jakaś stara miejscówka, tylko głębiej dana? No nie wiem, no wydaje mi się, że coś na dole jeszcze powinno być, no nie? Bo to dziwnie wyglądają te dachy, ale być może tak po prostu ma być. Także to jest kolejna mini miejscówka, która została dodana. Dosyć dużą zmianą jest to, że Epic postanowił, że urwie nam kawałek terytorium tutaj z tego miejsca, a doda nam kawałek ten. Także nie mamy już tutaj wiatraków, a mamy, no można powiedzieć, taki mały dodatek do tego wszystkiego i można powiedzieć, że mapa została powiększona. Jedna z większych zmian jest to właśnie zniszczenie naszego lepkiego lasku. Słuchajcie, jak możecie zobaczyć, lepki lasek został zniszczony w ten sposób, że miejscówka po prostu została wypchnięta do góry i tutaj przez te właśnie grzyby, te grzyby swoją drogą muszą być mega mocne, no to zobaczcie, całe budynki zostały podniesione, jeden, drugi, trzeci, no i też została odsłoniona tutaj woda. No fajnie to wszystko wygląda, w ogóle no naprawdę pięknie wygląda ten biom. Właśnie taki fioletowo-niebieski. Mi mega się te drzewa tutaj podobają. W ogóle cały ten biom jest przepiękny. W sumie nie powiedzieliśmy sobie no, o najważniejszym, czyli o drzewie, o wielkim drzewie, ponieważ to drzewo ma pewne właściwości, które chcę wam pokazać. Co wystarczy zrobić? Wystarczy wejść tutaj na drzewo i jeśli chodzi o to drzewo, no to tutaj widzowie wystarczy, że znajdziecie sobie kolejnego grzyba. Grzyba macie dokładnie tutaj i po prostu nie dość, że się podleczycie, to wylecicie tym grzybem i dzięki temu możecie wylecieć sobie nad drzewo i sobie po prostu tym wszystkim przelecieć. Tak to wygląda i przejdźmy sobie do czegoś, co was jeszcze bardziej zaskoczy. Wydawałoby się, że tutaj nic nie ma, no nie, że jest po prostu jakaś woda i tak dalej i teraz wam pokażę, że nie do końca. To pokazywałem też w poprzednim odcinku, gdzie kupowałem właśnie karnet bojowy. Jak możecie zobaczyć, no tutaj sobie spływamy tym wszystkim i pod samym wodospadem, dokładnie w tym miejscu, mamy ukryte przejście, ale to nie jest tutaj, ponieważ jest to trochę dalej. Jest to pod tamtym wodospadem, troszeczkę tutaj nas myślałem, sorry. E, więc tak, wchodzimy sobie tu w to miejsce i to jest nowa miejscówa. Zobaczcie, tak się prezentuje ta nowa miejscówka, ponieważ ona jest ukryta za tym wodospadem, ale no czy jest aż tak ukryta? No to może nie do końca, ponieważ jak możecie zobaczyć, no tutaj jest to wszystko widoczne, więc no jest tutaj cała miejscówka. A co ciekawe, to prawdopodobnie będziemy z biegiem czasu kopać i kogoś tutaj odkopiemy. Kogo zobaczycie? W sumie zobaczmy, gdzie to jeszcze idzie tutaj, czyli to idzie po prostu w kierunku Tym, w kierunku tym, dobra. Czyli tu jest to po prostu odkopane, jest po prostu dziura. Następną zmianą jest to, że Tilted Towers zostaje powoli odbudowywane. I co ciekawe, community, czyli po prostu my będziemy mogli to Tilted Towers odbudować. Ogółem mamy formularz zgłoszenia do tego, żeby budować tutaj budynki do tego, do tych Tiltedów. I ja prawdopodobnie się do tego zgłoszę, ale czy zostanę wybrany, to raczej wątpię. Także Tiltedy tutaj taka ciekawostka, że będą odbudowywane. Kolejną nowością jest to, że po prostu cały środek mapy, tu gdzie był zderzacz, no jak widzicie, no tu jedna wielka impreza. Czyli no nie ma nic takiego, co było wcześniej, ale są rekiny, więc na rekiny trzeba uważać. I tutaj pod wodą powinniśmy widzieć punkt zerowy. I teraz pytanie, czy ten punkt zerowy tam widać? Słuchajcie, zostawcie dużo łapek w górę, a jutro postaramy się tam wejść, dobra? Pod tą wodę, bo być może będzie jakiś sposób na to. Jeszcze powskakujmy. Okej, czekajcie, jakby tam... No, on jest, ale no jakoś go tak średnio idzie zauważyć. Czekajcie, wypłyńmy sobie trochę dalej. O, dobra, widzicie, jest punkcik zerowy. Gdy podskoczymy, proszę bardzo, i no są tam wiertła i tak dalej. Tylko gdzie jest misiek? Pytanie. Gdzie jest misiek? Czy on tam też pływa, czy też nie? Przechodzimy teraz do czegoś smutnego, ale nie będzie to koniec. Słuchajcie, będzie coś mega pozytywnego. Jak możecie zobaczyć, tutaj po lewej stronie, no co tu dużo komentować, widzowie, klombo rip. Nie ma klombo. Czy klombo można zniszczyć? Nie da się go zniszczyć. I teraz można powiedzieć, że to jest kolejny potwór na bazie tego, no nie? W sensie ten potwór pewnie kiedyś zostanie odkopany, tak mi się w końcu wydaje. W sumie zobaczymy go jeszcze. Ale tutaj, czekajcie, no... Mm, nie wiem, czy to kiedyś jeszcze się mm, uda mm, uzyskać. Miejmy nadzieję. Następna ciekawostka jest taka, że mamy tutaj odbudowywany domek. To jest przy Tilted Towersach. Będzie nowy domek, jak możecie zobaczyć. Tylko a on chyba tutaj stał, no nie? On tu chyba już wcześniej stał. Z tego co pamiętam z pierwszego sezonu. Chyba tak było. I kolejna ciekawostka jest taka, że z potworem nie dzieje się aktualnie nic. Ja nie wiem, te koparki stoją w miejscu <laughs> tutaj tak jak stały, tak stoją i nic się tutaj nie dzieje. Dlaczego? Tego nie wie nikt. Wydawałoby się, że tutaj nie zmieniło się dosłownie nic, w sensie jeśli chodzi o pustynny biom, ale tutaj też was zaskoczę, ponieważ mamy pewną zmianę, którą będę wam chciał teraz pokazać. Ogółem jedziemy znowu na moją lokację, słuchajcie, tutaj na kamień zawsze lata Rafa i okazuje się, w ogóle czemu ktoś do mnie strzela? Okazuje się, że no moja miejscówka poniekąd została zepsuta, ponieważ ten domek został zniszczony przez rękę, która wyleciała przy evencie, no nie? Tutaj sobie po prostu tak ręka zleciała e, i ani się tam nie da wejść, ani nie ma tam nic, e, ani nie ma tutaj żadnej dodatkowej skrzynki, a jest jeden domek mniej. I ja się teraz pytam Epika, co w tym przypadku, jak ja tu latałem i tu teraz nic nie ma? Czemu tutaj <laughs> nic nie ma? Ale jest przynajmniej trochę metalu. Czemu tu nic nie ma? Jest to trochę przykre. Sprawdźmy, czy na górze coś zostało dodane w takim razie. Na górze jest dokładnie to samo, co i było, więc nie ma nic dodatkowego. Także no, kilka skrzynek jest mniej. Na mojej lokacji oczywiście. Następna ciekawostka jest taka, że powinniśmy dostać tornado. Ogółem jest tornado w grze, ale pokazuje się ono znowu bardzo rzadko. Ja nie będę na to tornado czekać, ale jeśli chodzi o samo tornado, samo tornado pokazuje się w grze, więc no po prostu zaufajcie, że jest. Chcę podziękować tutaj Bańkowi, Urzemu, Szykę Tociejkowi oraz Brodakłę, ponieważ oni pomogli mi znaleźć te wszystkie rzeczy, także bardzo wam dziękuję, chłopaki. No i przejdźmy teraz do najważniejszych rzeczy. Żeby pokazać kolejną nowość, musimy sobie wejść właśnie do gry na casuale i lecieć dokładnie w to miejsce. Czekajcie, to będzie dokładnie tu. W ogóle zobaczcie, z tego co widzę, to to drzewo urosło tam tylko i wyłącznie dlatego, że tutaj jest odnoga od punktu zerowego, widzicie to? Czyli być może tego będzie jeszcze więcej z biegiem czasu na mapie. Tak jak płynie rzeka, być może będzie przechodzić tam, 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 tam. No jestem ciekaw. I teraz jeśli chodzi o te nowości, to na casualach, jak możecie zobaczyć, mamy e, takie, mm, nie wiem jak to nazywa, nie wiem jak to nazwać, ale coś tutaj już jest posadzone. Czekajcie, dajcie mi to. Czy to trzeba rozwalić? Zobaczmy. Tak, chyba widzowie tak. Halo? Ej, gdzie jest ten? Tutaj też kogoś to jest. Dlaczego to jest kogoś? Halo? Dawać mi to. O co tu chodzi, widzowie? Dlaczego to jest kogoś? Czekajcie. O, o, o! Zużyj. Dobra. Aha, to leczy w ogóle. Ty, ale jaja, o co tu chodzi, widzowie? Czekajcie, to tutaj, aha, tutaj się grzyby po prostu pojawiły. A my musimy rozwalić to. Pyk, rozwalamy, łapiemy i rzucamy, okej. I teraz to trzeba złapać. I zobaczcie, jaki w ogóle mam efekt. Ej, leć tu. Dobra, mamy zebrane. I to sobie sadzimy. Patrzcie się, lecimy sobie tu i sobie posadzimy to tutaj u góry. Także to jest kolejna nowość. I dzięki temu, że to posadzimy, dobra, posadzimy sobie gdzieś tutaj, proszę bardzo. No to zasadziliśmy sadzonkę i mamy sprawdzić stan sadzonki. Niepospolite. Czyli mamy za ileś tam następnie piel pielenie. O co tu chodzi? Widzowie, za dziesięć minut będzie jakieś następne pielenie. <laughs> Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale jest to ciekawe. Rozwalmy to i czy my coś dostaniemy teraz? Widzowie, do końca nie wiem, jak to działa. Nic nie dostałem. Słuchajcie, mam nadzieję, że wy wytłumaczycie mi to w komentarzu, jak to dokładnie działa, także zróbcie to.